Cześć, witajcie na kanale Morze Słów, ja jestem Zuzanna i w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać mój bardzo ambitny TBR na resztę roku. Motywem przewodnim tego TBR-u będzie przede wszystkim fantastyka, no i też odrobina science fiction w te takie bardziej jesienno-zimowe miesiące. Bardzo lubię czytać fantastykę i od dłuższego czasu mam ochotę sobie tak poczytać książki z tego gatunku, także być może Was również tymi książkami zainspiruję i dajcie znać, jaki Wy macie TBR na listopad i na grudzień. I bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Pierwsza książka to książka, o której się bardzo długo zbieram, czyli Dzieci Ziemi i Nieba. I tutaj w tej książce zainteresowało mnie to, że mamy różne perspektywy różnych bohaterów, którzy wyruszają w jakieś misje powodowani innymi przyczynami. Pierwsza z tych osób, kobieta, szuka zemsty za utratę rodziny. Drugim mężczyzną ma być malarz, który dostaje dosyć tajemnicze zlecenie namalowania portretu króla. Mamy też kobietę udającą lekarza, wysłaną gdzieś w misji szpiegowskiej, no i jeszcze żołnierza, który ma wziąć udział w wojnie. No i wszystkie te losy tych bohaterów mają się gdzieś tam spotkać pewnie w jednym punkcie tej powieści i jestem ciekawa. Pierwszy raz jak zobaczyłam opis tej książki, to tak jakoś stwierdziłam, że muszę ją szybko przeczytać, kupiłam i okazało się, że nie przeczytałam jej szybko, także no, to będzie czas tej książki. Jeżeli już czytaliście, no to napiszcie mi, czy Wam się podobało. Kolejna książka to książka Słowo i Miecz, taka bardzo cieniutka książka. Jest to książka z polecenia Zuzy z Książkowiska. Ostatnio coraz bardziej wkręcam się w książki, które ona poleca na swoim kanale, bo poleca dużo naprawdę świetnych książek. I tutaj no nie jestem fanką okładki tej książki, ale coś, co mnie zaintrygowało, to opis, czyli mamy mieć tutaj świat zakazanej magii i dziewczynę, która włada magią, ale jej matka robi wszystko, żeby nikt się nie dowiedział o tym, że ma magiczne umiejętności po to, żeby chronić ją i jej życie. No ale oczywiście okazuje się, że wydarzy się coś w tej książce, co sprawi, że ona jednak tej magii będzie musiała użyć. No i zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Następnie mam Cud, Miód, Malinę Anety Jadowskiej. Autorki nie muszę nikomu przedstawiać i być może pamiętacie z mojego letniego filmu, że mówiłam, że nie planuję czytać więcej książek, ale moja koleżanka tak bardzo mi polecała tą konkretną książkę i też mi ją pożyczyła, za co jej bardzo dziękuję, że stwierdziłam, że no dobra, dam się przekonać. I generalnie chodzi tutaj o śledzenie historii magicznej rodziny kobiet, które władają magią, no i podejrzewam, że będą miały co rozdział jakieś tutaj nowe perypetie. No mam nadzieję, że tym razem Aneta Jadowska mnie Oczaruję i rzeczywiście podzielę te zachwyty, które mam wrażenie, że chyba wszędzie widziałam, bo chyba nie widziałam nawet jednej negatywnej opinii tej książki. Chciałabym też w najbliższym czasie przeczytać jakieś książki takie bardzo w klimacie baśniowym. No i pierwszą z nich będzie Zaczarowany Zamek i jest to książka autorki baśni Śnieżnego Lasu. Jeżeli jeszcze nie czytaliście baśni Śnieżnego Lasu, to Wam polecam, jest teraz idealny moment, żeby to czytać. W każdym razie Zaczarowany Zamek ma być historią dziewczynki, która mieszka w tajemniczym, magicznym zamku i pewnego dnia odkrywa drzwi, które prowadzą do innego świata. No i tutaj też z tyłu dowiadujemy się, że dzięki temu odkryciu ta dziewczynka znajduje swoje przeznaczenie, którym ma być ocalenie tych dwóch krain. I coś w podobnych klimatach i wydaje mi się, że jest to książka, która znalazłaby w Polsce wielu chętnych, a jakoś tak nigdzie jej na BookTubie nie widzę. Jest to Dom na kurzych łapach. I jest to historia znowu dziewczynki, która mieszka ze swoją babcią, która jest babą Jagą, mieszka w takim domku na kurzej łapce, w magicznym domku i jej babcia chciałaby, żeby wnuczka poszła w jej ślady i również w przyszłości babą Jagą została i szkoli ją w tym kierunku. Ale dziewczynka szuka gdzieś tam swojej drogi, chce mieć też przyjaciół spoza tego magicznego świata i zadaje się ze śmiertelnikami. No jednak nie podoba się to babci, która bardzo, że tak powiem, oponuje. No i zobaczymy. Nie mam jakichś takich wielkich oczekiwań, ale ufam tej autorce, że napisze taką fantastyczną i magiczną opowieść. Kolejna książka to też książka, na którą się rzuciłam, bardzo chciałam ją przeczytać, no i tak wiecie, leży od jakiegoś czasu i chodzi mi o książkę Serce Wiedźmy, przepięknie wydaną książkę. I ma być to retelling różnych mitów nordyckich i naszą główną bohaterką będzie wiedźma, która zakochuje się w Lokim, którego, no wiadomo, każdy zna. No i z tego związku rodzą się dzieci i w tej wiosce, w której ona żyje, znowu pojawia się wielkie niebezpieczeństwo, które trzeba pokonać. W ogóle mam wrażenie, że to jest jakiś taki motyw tego TBR-u przewodni, czyli mamy niebezpieczeństwa, które trzeba pokonać, ale to chyba jest no, generalnie cecha charakterystyczna dla fantastyki. Następnie znana, lubiana i wręcz kochana Samantha Shannon, czyli Czas żniw. Zwlekam bardzo długo z Czasem żniw, dlatego że wszyscy tak to wychwalają, że boję się po prostu sięgnąć, bo boję się, że okaże się, że mi się nie podoba, a mam wykupione wszystkie 4 tomy w tym takim pięknym wydaniu. I specjalnie staram się wiedzieć jak najmniej o tej książce i jest to wyzwanie, bo ta książka jest wszędzie, ale słyszałam tak dużo pozytywnych recenzji, chyba najbardziej namówiła mnie Agacia z Subiektywnie jakiś czas temu. Także mam nadzieję, że to będzie ten czas, że to będzie ta książka, która będzie gdzieś tam w mojej topce roku, no bo sądząc po tych recenzjach, no to faktycznie tutaj mogę się spodziewać jakiejś rewelacji. Następna książka to książka Cienie między nami i Kupiłam ją dlatego, że mam jakiś taki głód, żeby przeczytać coś podobnego do Dworów i opis wskazywał na to, że to będzie coś w tym stylu, dlatego że mamy główną bohaterkę, która jest intrygantką i chce zostać królową, w związku z czym wymyśla podstęp, jak zostać tą królową i poślubić księcia. No ale niestety ten książę nie jest taki wcale łatwowierny, jakby się mogło wydawać. Jest władcą cieni, potrafi tym cieniom rozkazywać. No i generalnie mamy tutaj, przynajmniej tak to rozumiem z opisu, taką trochę małą grę o tron. I to było bardzo intrygujące, przynajmniej dla mnie. No i od czasu, kiedy tą książkę kupiłam, widziałam za granicą bardzo dużo negatywnych recenzji tej książki i dlatego też tak długo się zbierałam, żeby ją przeczytać. No mam nadzieję, że mi się spodoba, ale mam bardzo niskie oczekiwania ze względu na te recenzje, które słyszałam. Następnie książka z trudnym, dziwnym, niepolskim tytułem, czyli Scholomance, lekcja pierwsza, Mroczna wiedza. Jesteśmy tutaj w klimacie Dark Academia, który ostatnio jest bardzo popularny, który dużo osób lubi i wręcz szuka książek w tym stylu, no więc jeśli również szukacie, no to podobno ta książka właśnie w tym klimacie jest mocno osadzona. I mamy tutaj szkołę magii, ale taką bardzo nieprzyjazną i niebezpieczną szkołę, w której grasują różne potwory, z którymi nasi główni bohaterowie mają się mierzyć. Mamy też tutaj, widziałam w ogóle też recenzję, że mamy tutaj też różne tworzące się relacje między bohaterami, ale raczej to nie będzie taki przyjemny klimat z cyklu Harry Potter. Zobaczymy. Wydaje mi się, że to będzie jedno z dwóch, albo hit, albo kit. Zobaczymy, zobaczymy. Jestem po prostu ciekawa. No i zmierzając już ku końcowi, to już bardziej pokażę Wam coś bardziej w stylu science fiction. I no co, mówiłam, że nie będę kupować książek, ale jednak kupiłam, ponieważ chciałabym doczytać do końca książki, które są kontynuacją serii Nasze imię Legion, Nasze imię Bob, czyli <laughs> Bobiversum. No i mam wszystkie książki, teraz nie wiem, która była która, w sensie w kolejności, ale mam Niebiańską Rzekę, mam Gdyż jest nas wielu, a także wszystkie te światy. Pierwszy tom Nasze imię Legion, Nasze imię Bob mi się bardzo podobał, to będzie na pewno książka tego roku, na pewno znajdzie się w topce, więc no nie mogę wytrzymać i muszę przeczytać wszystkie kolejne części. Także jeżeli jeszcze nie czytaliście, no to Was gorąco zachęcam, bo jeżeli chodzi o science fiction, to była jedna z moich ulubionych książek w ogóle, którą czytałam. I jeśli chodzi o książki papierowe, no to chciałabym Wam jeszcze pokazać książkę Zanim wystygnie kawa. Ciężko mi to tak sklasyfikować, bo to chyba nie jest ani do końca typowa fantastyka, ani science fiction. No jest to zdecydowanie klimat Japoński i mamy też książkę tutaj <laughs> bardzo popularną, bo dużo osób o tej książce mówiło jako dobra książka na jesień, dobra książka, która jest po prostu krótka i chodzi o to, że jest pewna tajemnicza tokijska kawiarnia, która pozwala jej gościom cofnąć się w czasie, żeby na przykład odbyć z kimś jakąś rozmowę albo przeżyć na nowo jakieś wydarzenia, ale pod warunkiem, że wrócą, zanim ta tytułowa kawa wystygnie. Podobno ta książka skłania do refleksji i też te wydarzenia, w sensie te rozmowy podobno nie wpływają na rzeczywistość, więc wydaje mi się, że to może być też trochę taka książka filozoficzna. Słyszałam mieszane opinie. Zobaczymy. Ja lubię bardzo klimat książek japońskich, więc myślę, że mi się raczej spodoba. I to są książki papierowe, które chciałabym przeczytać, ale gdzieś tam w międzyczasie też mam w planie trochę powyczytywać tego, co mnie interesuje na Legimi, mimo że ten stos, który Wam pokazałam, interesuje mnie przede wszystkim. No i pierwsza książka z Legimi, która mnie interesuje, to Dziedzictwo Orkidei Diviny. To mnie interesuje przede wszystkim dlatego, że ma być tutaj taki meksykański klimat. Orkidea Divina to taka, można powiedzieć, że trochę taka też wiedźma, ale taka bardziej w stylu meksykańskim, nie takim europejsko-średniowiecznym. I ona pewnego dnia wzywa swoich, no powiedzmy, potomków, wnuków czy dzieci, żeby odebrali swoje dziedzictwo. Nie wiem, czego się spodziewać, ale też słyszałam pozytywne recenzje. Kolejna książka to Płoń dla mnie Ilony Andrews. Ta książka mnie interesuje, ponieważ wiele osób na zagranicznym booktubie klasyfikowało ją jako jedną ze swoich ulubionych w ogóle w gatunku fantastyka albo ogólnie. No więc jeżeli coś ma aż tak dobre i pozytywne opinie, no to już niezależnie od treści chciałabym tą książkę poznać. Myślę też, że ostatecznie dokończę <laughs> moją przygodę z Igrzyskami Śmierci, którą zaczęłam jeszcze w październiku i we wrześniu. No i chciałabym przeczytać balladę ptaków i węży. Nie mogę z jakichś przyczyn tego tytułu zapamiętać, nie wiem czemu. Więc jeżeli czytaliście i polecacie, no to oczywiście dajcie znać, co sądzicie. Zobowiązuję się też wreszcie przeczytać coś Zajdla, którego tak bardzo mi polecacie. Ja mam wrażenie, że to ciągle odkładam, a nie wiem czemu, bo jestem przekonana, że to będzie fantastyczna książka i może, jeżeli mi starczy czasu, to zabiorę się też za piątą porę roku, ponieważ zarówno Zuza z Książkowiska, jak i Tomek z Książkowego Bajdurzenia zachwalają tą serię. No więc chyba czas na mnie i chciałabym również, tak jak oni, zakochać się w całej tej serii. Dajcie znać, co Wy będziecie czytali w najbliższych tygodniach. Jestem bardzo ciekawa, czy idziecie bardziej w klasykę, bo mam wrażenie, że w ten taki jesienno-zimowy czas dużo osób czyta jakieś takie wichrowe wzgórza czy coś takiego. Czy może idziecie bardziej w kryminał albo już w Takie typowo świąteczne książki ze świątecznym klimatem. Jestem strasznie ciekawa, także napiszcie mi w komentarzu. No i oczywiście standardowo, jeżeli coś Was tutaj zainteresowało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, uderzcie w dzwoneczek, aby moje filmy zawsze Wam się wyświetlały w dzień premiery. Aby wspierać mnie i ten kanał, możecie też postawić mi wirtualną kawę, link znajdziecie w opisie. A tymczasem to wszystko, życzę Wam wspaniałego miesiąca czytelniczo i do zobaczenia niedługo. Pa!